Siemano w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy gospodarstwo po dziadku i dzisiaj nie zapomnimy o...
Cześć.
No, przywitałeś się, ale jeszcze o czymś, o czym zawsze zapominaliśmy w tej serii, że musiałem później w montażu to dodawać.
Hashtag orka.
No, dzisiaj napiszcie hashtag orka i Mati wam przypnie serduszko. Bo cały czas ja wam przypominałem, także teraz pora na Matiego. Akurat pod tą serią, pod jednym odcinkiem zobaczcie, jak to fajnie sobie poprzypinać, na przykład jak jest po 300-400 komentarzy. <laughs> Dawaj mi pług podpinaj. Dzisiaj sobie ogólnie robimy orki na dwa zestawy, bo chcemy po prostu już to skończyć. No i standardowo zostawcie tutaj tam te 2000 łapek w górę i wbijajcie do mnie na Instagrama, bo do wygrania jest 100 zł pod ostatnim zdjęciem. Wystarczy tam, no, przeczytać po prostu to, co jest napisane pod fotką i to zrobić.
Na które pole jedziemy?
No właśnie oba mamy obornikiem przygotowane, tak naprawdę to
To na 12, to na dwunastkę jedźmy, najbliżej jest.
nie jeździ tak po zbożu. W ogóle tego zboża jeszcze nie ogarnęliśmy. Jak dzisiaj jedno pole uda nam się jedź na to pierwsze pole oto, w lewo. To jak dzisiaj zaoramy jedno to pole, tak chyba, w lewo, tak?
No na dwunastkę.
No. Jak to zdążymy zaorać, to jeszcze wiaderkami zbierzemy tej soi z ziemi, dobra? A gdzieś w zimie ją sprzeda, bo kartofle już ogarnęliśmy całe, tam jeszcze mamy lekko na przyczepie, ale gdzieś tam kto ogląda live'y, to powinien widzieć, co my tam robiliśmy.
Okej.
I teraz tak, młody, jak tu zajechać? Ja będę pierwszy jechał, ty będziesz jechał za mną, bruzdą. Tylko czekaj, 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 bo to pole jest trochę dziwne i jak my sobie to ogarniemy? Widzisz, bo tutaj trzeba było dookoła robić. Dawaj od tamtej strony pojedziemy, a ten przód sobie na razie zostawimy. Dawaj za mną. Już w sumie można było i od tam, albo i tak dookoła będziemy robić, to bez różnicy. Mamy dwa pługi, trzy skibowe, także myślę, że taka orka, no nie wiem ile może zajść nawet. Czekaj, ja się tu ustawię.
Sześcioskibowy pług mamy razem.
Ale te skiby to i tak, to w prawdziwym życiu to więcej chyba bierze niż tutaj. Ej, dobrze jadę, jeżeli chodzi o, że bierze od trawy?
Mhm, chyba tak.
No, tylko tyle, że mało bierze, no ale no trudno. Tu i tak będzie się, wiecie, później jeszcze agregatem jak się przejedzie, to i tak to wszystko gdzieś tam jakieś mijaki się po prostu usuną, zniwelują, bo ich nie będzie. Ale trzeba to i tak jakoś tam, przynajmniej trochę estetycznie sobie właśnie zaorać. W kolejnym odcinku, młody, chyba pojedziemy 30 oglądać.
Tak, a po co?
No bo chciałeś 30, to sobie pojedziemy pooglądać.
No a ja już nie chcę!
Ale pojedziemy do sklepu zobaczyć w ogóle, co tam jest, no nie? Ty, tu się rusza, jak cofam, patrz. <laughs> Taki dźwignia jakaś, nie wiem co to jest w ogóle. Nie tak! I patrz, i mówiłem, żebyś jechał za mną.
Bo ty jak wiedziesz teraz tak o, no to ten pług to ci tak nie będzie działał, byś musiał mieć obrotowy pług, żeby tak orać. Kumasz? Czy nie kumasz?
Już wszystko wiem. Kup mi obrotowy pług.
Nie, nie ma. Nie ma dla Polaka.
No za 13 tysięcy stać nas!
Tak, a ciekawe jakim ciągnikiem będziesz robił, jak tym obrotowym pługiem.
Jeszcze kupisz mi John Deere'a.
Tak, o, od razu. I może jeszcze ten zalewik ci tutaj, znaczy stawik zasypie ziemią.
No tak.
No i będzie fajnie wtedy. Ci nie widzę nawet za sobą.
Nie umiem orać. Nie umiem orać.
No jak nie, jak tamten przejazd dobrze zrobiłeś.
Ale zrobiłem dwa omijaki.
No to zawracaj i, znaczy cofnij sobie do tyłu i popraw to.
Nie no, żartuję, nie zrobiłem ani jednego omijaka.
No ale tu w farmingu jest dosyć łatwo te omijaki zrobić. To powiem ci, że w prawdziwym życiu jak oraliśmy, to dużo łatwiej się ora w prawdziwym życiu niż w farmingu. Tu jest naprawdę orka, to jest coś, co ja najbardziej na przykład nienawidzę w farmingu, a ty?
No, orka to jest najgorsze, dlatego ja nigdy nie kupuję pługu, tylko od razu kultywatorem robię.
No tak, tylko że w tych mniejszych gospodarstwach no to nie masz takich aż kultywatorów, żeby robić te siewy bezorkowe, czy jak to się tam nazywa. Tylko trzeba najpierw to zaorać.
To dlaczego nie?
No bo na przykład jak masz już te większe maszyny, no to masz większe takie łapy i to ci głębiej w ziemię idzie, albo jakąś talerzówką zruszyć to i ludzie sieją. Tak to wygląda, no nie? Nie wiem, to trzeba być naprawdę, to trzeba mieć gospodarstwo, żeby się znać na tym, ja tam za dużo no, nie powiem, ale no farming to jest farming, to czy zaorasz, czy nie zaorasz, to <coughs> chociaż na modzie season to wygląda jak my gramy troszeczkę inaczej. Bo tutaj masz chyba konieczną okresową orkę, tylko to jest raz na jakiś czas, ale wiesz, jak już rozrzuciliśmy ten obornik, no to no pasowałoby to po prostu przyorać pod ziemię, żeby ten obornik się znalazł. Tak jak na przykład na ogrodzie, no na ogrodzie jak rozrzucisz obornik, to co się później robi?
Łopatą.
Łopatą, a nie na przykład czym? No a normalnie czym możesz sobie tak zruszyć ziemię? O, tak się spytam.
Pługiem.
Na ogrodzie?
Nie no, na ogrodzie to łopatą.
No łopatą to możesz sobie ten przekopać, a zruszyć tak leciutko?
Motyką.
No właśnie. Ty gdzie ty jesteś?
A! W drzewo wjechałem. Widzisz, ja się kamufluję, mam zielony traktor, wszędzie są krzaki.
A jak ja cię nie widzę, naprawdę.
No jestem za tobą.
A faktycznie z krzaków wyjechałeś, a bo ja się tam opatrzyłem, a ty już mnie dogoniłeś. Ja się patrzę tam na przód pola, patrzę, kurde, gdzie on jest, no nie? A ty tu już jesteś, dobra. W ogóle ten film oglądacie w piątek, dzisiaj są nasze urodziny, Mati, no nie?
No.
Nie wiem, kiedy będzie live urodzinowy, nie mam pojęcia, to we dwóch pewnie tego live'a też odpalimy.
A taki będzie w ogóle?
No, zrobimy live'a urodzinowego.
No po co?
To ja mogę zrobić dla siebie live'a urodzinowego, ciebie tam nie potrzebuję wcale do dobrej zabawy.
Może w niedzielę.
Możemy w niedzielę zrobić, no.
A dobra.
I jaki cel donate'ów na prezent sobie ustawiasz, Mati? Znaczy na jaki ten? Na jaki cel donate'y, żeby szły? Cześć, nie wjeżdżaj, jak jedziesz, pajacu? No i co robisz? Nie dojeżdżaj do końca, tak czy siak.
No, rozbiłem oponę o twój pług.
Co? No ale patrz.
Oponę rozbiłem sobie o twoje ostrze.
Cofnij do tyłu. No. I teraz ja wjadę pierwszy, a ty we mnie nie wjeżdżasz.
Kapcia mam! Rozbiłem oponę.
Tak? Pokaż.
No.
<laughs> Szkoda, że tu nie ma uszkodzeń, bo jakby tu się coś zwaliło, faktycznie to fajnie było, a nie takiego, że wjedziesz faktycznie w ten pług, gdzie oponę mógłbyś teoretycznie przebić o te jakieś ostre elementy. No może od tyłu to nie, ale od przodu jakbyś wjechał, to na spokojnie. A tu się po prostu nic nie dzieje, to takie jest dziwne troszeczkę, no nie? Ty tego przejazdu nie robiłeś, tak jak myślałem, bo tam ile jest zrobione. Nie jedź przez wodę, bo mnie denerwujesz tym.
A dlaczego?
A w prawdziwym życiu przez takie, no może przez takie to byś przejechał, bo tu jest płytko. No ale kto by normalny jechał przez wodę?
No, ty.
Ta, ja bym jechał przez wodę. <laughs>
I ja.
No ta. Nie, tu jest płytko, ale...
Jakbym mógł takim traktorem, to nawet przez ocean przejechać.
Ja to widziałem, jak ludzie normalnie na filmikach na przykład przez rzekę przejeżdżali. O takimi Ursusami. Tylko też wiecie, w takich płytkich bardziej miejscach, no nie, że rzeka, nie wiem, ma ze 2 metry i Ursusem przejeżdżał, ale...
Ja bym mógł przejechać przez ocean tym traktorem na przykład do Australii.
O, akurat, może krainy geograficzne jeszcze powymieniasz. Jakieś.
Co? Co to jest kraina?
A, nic. Patrz, tu są krzaki, ale za krzakiem jest drzewo i dlatego głąbie nie możesz przejechać przez to.
Ale ja wiem, że jest drzewo, tylko że ja miałem daleko od drzewa koło.
No bo to kolizje są złe. A widzisz, ja też. Widzisz? Patrz, gdzie jest drzewo, a gdzie jest koło. Ja też nie mogę przejechać.
Czekaj, idę, nie odjeżdżam, no.
No już teraz to już za późno.
Jest dziwne, to jest naprawdę, ta gra to mnie czasami tak zaskakuje. Patrz, <clears throat> na starcie się źle ustawiasz i mijaki robisz.
Lepiej pograć w Minecrafta.
Co?
Lepiej pograć w Minecrafta.
Na start źle się ustawiasz, później już ładnie orasz, tylko na start źle się ustawiasz, bo zajeżdżasz pod kątem i ci nie łapie tego pierwszego tak jakby... No nie wiem w sumie, pierwszej skiby, nie wiem jak to się nazywa. Znaczy no skiby to wiemy jak się nazywa, ale... Nie wiem jak to wytłumaczyć. Widzisz, co robisz teraz?
No mówię, ja orać nie umiem.
No ale po co jedziesz o taką kierownicą znaczy ty... Równo jechałeś, to czego tak zacząłeś skręcać nagle? Podnoś pług jak cofasz.
No i zaczął zlatywać.
Co ci zaczęło zlatywać?
No i traktor. Traktor mi zaczął z góry zlatywać i zaczął mi zjeżdżać na różne strony.
<laughs> Jak cofasz, to co się robi z pługiem?
Nie podnosi.
Podnosi się właśnie. No i jakim cudem że z góry ci tak zaczął szybko traktor lecieć?
No bo ja 15 na godzinę jeżdżę.
No ale ja też maksymalnie jadę i ja też jadę 15 i mi tak normalnie leci, tylko że ty masz pług zbagowany. Nie, czy ja mam zbagowany pług? Nie, ja mam zbagowany pług, ty masz ten normalny. Chyba normalny.
O, to fajnie.
W sumie sam nie wiem. Bo wiem, że z tym nie działa na pewno pracownik, co ja mam. No i widzisz, teraz się dobrze ustawiłeś, no. I złapało? No, złapało. W sumie ja też pod kątem zajeżdżam. Ale nieważne. Może dzisiaj dwa pola uda nam się ogarnąć nawet. W takim tempie.
No, już to skończyliśmy.
Ale to jak to zrobimy, to wiesz co pojedziemy robić? Po kartoflach ten kawałek.
No to soję w wiaderkach.
No soję w wiaderkach to też najpierw, bo trzeba to w końcu powrzucać, bo tutaj już mamy środek jesieni, czwarty dzień jesieni z 6, czyli mamy jeszcze 2 dni jesieni oprócz tego, a jest godzina 11.
Jest tylko po 6 dni?
Tak, jest po 6 dni, każdej pory roku.
Przecież w prawdziwej jesieni to jest 90 ponad nawet. 92 chyba są.
No ale to...
Albo 91.
A tutaj byś grał 90 dni specjalnie, żeby ta jesień ci przeleciała? Farminga?
No tak.
To pewnie byś grał tyle. A tu i tak chyba maksymalnie jest 12.
Oe, to zaraz będzie odśnieżanie. Ale super.
No zaraz będzie zima, tylko że w zimie no co nagramy oprócz odśnieżania? Tak naprawdę no nic, oprócz sprzedaży soi i odśnieżania. Także zimę to i tak chyba ustawimy na minimum te 3 dni. I niech sobie będzie, a nie będziemy...
Ale chociaż, żeby z 2 razy mógłbym odśnieżać.
No i tak tu będzie odśnieżanie tylko łopatą i wiaderkami, bo tutaj nie mamy za bardzo innej opcji do... Chyba że są jakieś podczepiane na tył ciągnika.
A nie możesz kupić jakiegoś manita albo coś.
Czego?
Manita.
Co to jest?
Manitou.
Ale co to jest?
No ta ładowarka.
Ta ładowarka będziesz to gospodarstwo odśnieżał.
No.
Bo ciekawe w ogóle...
Pożyczymy sobie od kogoś.
Ciekawe jak to działa, czy tu faktycznie śniegu tyle napada? Czy to będzie jak w prawdziwym życiu, że może raz po prostu napadać, a może po prostu mało być tego śniegu. Ciekawe, no nie?
Jeżeli będzie tak jak w prawdziwym życiu, to szykuj się na deszcz, a nie odśnieżanie.
No ta zima była taka, no <laughs> słaba. Taka niezimowa nawet. Nie wiem, było tak, żeby śniegu było przynajmniej przez parę dni troszeczkę więcej?
Nie, ale śnieg by raz się utrzymał przez 2 dni.
Ło, to rekord, kurczę. Ogólnie teraz będziemy zbierać na live'ach na dysk SSD dla Matiego. Bo tutaj raz mu działa ten dysk, co ma teraz, raz mu nie działa. I po prostu kupiłem mu większy, żeby miał taki bardziej przyszłościowy. Za 300 zł, 250 giga. No młody tam za dużo gier nie gra, także też nie kupowaliśmy 500 giga, bo no nie jest mu potrzebny aż taki. Także wiecie. I wczoraj na przykład wieczorem opowiedz Mati problem z komputerem, jaki miałeś.
No, po prostu dyskowi się zachciało spać.
No. No i co się działo?
No nie chciał się komputer włączyć. Znaczy komputer się włączał, tylko nic się nie wyświetlało na monitorze.
No. I ogólnie ta diodka, co się nie w wodę! Co robisz? To, że tu nie jest tak głęboko, to nie znaczy, że możesz przez wodę przejeżdżać.
Mogę wracać, skoro nie zatapiam maszyn.
Ty. Ale faktycznie, patrz. Nawet koła się nie chowają w wodę. Ja myślałem, że tu trochę głębiej jest. A tutaj jak sobie wejdziesz, to tak jak... Może po brzuch jakbyś był, coś takiego. Ty no, tu nam trochę mijaków wyszło, ale nie ma tragedii. I tak dosyć dobrze to zaoraliśmy. Nie staraj się orać całą szerokością, tylko staraj się orać, żebyś jedną stroną zrobił, bo ja i tak później jadę za tobą, to wiesz.
A ja tyle omijaków tu zrobiłem.
To nie jest omijak, to dla mnie jest zostawione. Jedź już na ten, tamte poprawki rób za wodą. Chociaż popraw jeszcze tu, co gdzieś tam widać na oko.
To drzewo nie ma <laughs> Patrz, co zrobiłem.
Co?
Chodź.
No czekaj, dojadę już. Co? Jak to przeszło na wylot przez ciągnik?
No zobacz. No nie wiem. I teraz ani nie mogę wyjechać. O, jednak mogę.
Ale to z gówno jest ta gra, naprawdę. No patrz, co tu się dzieje. Żeby w drzewo można było wjeżdżać, to jest hit, no nie?
Trzeba czekać na Farminga 21 i żeby tutaj to wszystko poprawili, bo tu jest naprawdę tyle poprawek. Jeszcze jak gra się na modach i polskich maszynach,
To ty to zrób, a ja będę robił kolejne omijaki, jakie to były.
no tam już rób, to jest naprawdę tych poprawek można tyle dodać, no ale to zależy, jak ktoś do modów podchodzi, bo jeżeli robią słabe mody, no to się dzieją później takie rzeczy. W ogóle w poprzednim odcinku, jak nagrywaliśmy, to widziałem jeden komentarz, weź wyjdź z C360, znaczy 40, nie poprawiaj tych malutkich, nie poprawiaj, to się bronami zrobi.
Czekaj, chwila. No dobra.
I patrz, i tutaj na przykład jak masz coś takiego, widzicie? Znikająca lampa, ty to z zewnątrz pewnie nie widzisz, ale spróbuj, widzisz tą lampę? I spróbuj tak pod...
Którą?
No wejdź do ciągnika.
No ale którą lampę?
No prawą którą lampę, a gdzie tu masz więcej lamp? Tylko że o tą na błotniku, tą co ja stoję przy niej, no nie? No i patrz się na nią, tylko tak pod kątem, żebyś miał ją w samym rogu monitora. Znika ci?
A to się tak nie da. To się tak nie da.
Weź wyjdź.
O, jest! Jest, jest!
Znika, no nie?
No, tylko że jest samo światło.
No jest samo światło, ale to obudowa znika. Tu to w ogóle chyba kolizji nie ma, o to jedno. Ta lampa jeszcze tylnia, także te mody to naprawdę to... Jedź do przodu, oramy to dalej, ale no pług do góry weź, po co? Co tu będziesz poprawiał?
No ale ja tutaj jeszcze szybko poprawiłem, jak już miałem ten możliwość.
No i to już się bronami zateguje to. <laughs> A ja wejdź do jeziorka. Tylko nie traktorem, no nie? Weź wjedź, znaczy wejdź.
Czekaj.
Bo ja tak na swoim przykładzie to nie widzę za bardzo, ile jest tam wody, ale chcę zobaczyć, ile jest wody przy tym i chcę, żeby widzowie napisali, czy w prawdziwym życiu ciągnik by przejechał. Mam wrażenie, że ciągnik by przejechał. No tu gdzieś jeździłeś gdzieś tak, czyli jest po pas. No tam aż głęboko nie jeździłeś, ale tu gdzieś jeździłeś. Dokąd mam wody?
Masz wody
Tak jak ty, czyli po pas.
nawet niżej niż pas.
Czyli gdzieś tak, ile to może być? Jak człowiek ma, no powiedzmy, że z metr...
Czekaj, stań przy traktorze, to ja ci powiem dokąd.
Oj, no to wiem dokąd, bo ale ja widziałem.
No stań. Stań.
To tak masz... No nie wiem, ile ma ten rolnik, no nie, ale liczę taką średnią, no 1,80 m na 2 to jest 90 centymetrów, no nie? Czyli to nawet metr nie jest. Ciągnik by raczej by przejechał ciągnik. No chyba, żeby tam bardzo, wiesz, no podmokłe tereny mimo wszystko, co coś tam dają, mógłby się zakopać, ale no raczej przez taką wodę by na spokojnie sobie przejechał. Czy tak jak tutaj zawracasz, że po prostu tak jakbyś w kałuży na przykład zawracał.
Noż takie wielkie kałuże chyba nie są, no ale powiedz.
No jak nie, no patrz, jaka to jest kałuża. No w tym miejscu na przykład.
To nie jest kałuża.
Ledwo, ledwo to się koło zatapia.
Kurde, to trzeba, powiem ci, że nie wiem, czy nie lepiej było jakieś ziemi nawieść i po prostu zasypać to jeziorko, bo to tylko nam to przeszkadza i tylko gorzej jest na przykład orki wykonywać.
To w zimie nagrywamy odcinek zasypywania jeziora, tak?
No, można było nagrać, tylko to skąd ziemię weźmiesz? Jak w farmingu nie ma modu na ziemię. Znaczy, no do 17 było, ale do 19 to chyba w dalszej kolejności nie ma, przynajmniej ja tego nie kojarzę.
Jakbyś chciał, to ja ci mogę pokazać pewną magiczną sztuczkę, że tego jeziora zaraz nie będzie.
No ale to tym, równaniem terenu.
No ale to jest magiczna sztuczka.
No to ja czegoś takiego nie chcę. Bo to brzydko później będzie wyglądać, jak ty zrobisz górki. Ty to za równanie terenu się nie bierz, bo ty nie umiesz tego robić. To trzeba mieć...
To przywieź ziemię.
Co?
Przywieź ziemię.
No ale jak ci ziemię przywiozę, skąd ci ziemię wezmę do farmingu?
No to
Ale to dziwne jest, bo mogliby zrobić, ale to by musiała być gleba 3D, żeby na przykład zrobili, żeby ziemię sobie wziąć z jednego miejsca i na przykład na drugie przewieźć, co nie? Dobra, my już mamy pole zaorane, jak widzicie. Młody już teraz wystartował sobie pierwszy, bo zrobiliśmy cięcie, bo jeszcze tą soję sobie chcemy oczywiście tam wrzucić, także wszystkiego wam też nie pokazywaliśmy. Po prostu byśmy się w czasie nie wyrobili. Znaczy teoretycznie no można filmy i dłuższe nagrywać, ale to tak średnio. <laughs> Lepiej trzymać się tej takiej normy, te 20 parę minut, wjeżdżaj. I w którym miejscu pługi odstawiamy? Nie jedź tak szybko po gospodarstwie, bo zaraz coś walniesz, znając ciebie. Jak będziesz tak zapierdzielał. No ty to pług tu w sumie możesz odstawić, a ja mogę... Czekaj, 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 czekaj. Ja tą skrzynkę ci wezmę. Czekaj! Mówiłem czekaj.
odpinaj go.
Ale tak o przy bramie samej chcesz go w sumie... Co?
Tak.
Weź, podnieś go jeszcze, podnieś go do tyłu, do góry. Cofnij jeszcze tyczkę. No jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. No, już za daleko. No, trochę do przodu. No co? O, opuść teraz. Kurde, źle ci powiedziałem. Dobra, nieważne, niech stoi. I nie po zbożu, pamiętaj. <laughs> A ja sobie dam po zbożu i tutaj sobie pojadę. I weź wiaderko i od razu już weź tej soi zanieść troszkę.
A gdzie jest wiaderko?
Ty, ej, patrz, a widziałeś, że ja mam tyle większy pług, a to jest też trzyskibowy?
Czekaj. Raz, dwa, trzy.
Znaczy, może...
Raz, dwa,
Ale nie jest, w sumie tak się wydaje, że jest bardzo dużo większy. Tą przyczepę to ja nie wiem, czy tutaj dobrze, że ona tutaj stoi, widzisz? Tą przyczepę, weź!
trzy. Mi się też wydawało.
Czekaj, ja wezmę tą przyczepę. Wiesz, gdzie są wiaderka? Chyba koło gnoju są wiaderka, to weź tam je ogarnij.
Ja widziałem dwa gdzieś.
Nie wiem, czy pług nie zaczepię. O. Dobra, nie zaczepiłem. No tu jeszcze ziemniaki są, ale to kurde, tyle z tyloma jechać na skup to się tak średnio opłaca nawet.
No ale wiesz, gdzie jakieś 500 byśmy zawsze zarobili.
Nie będzie 500 z tego. Jak było 1000, chociaż ile tu jest procent?
300.
36% jest, a za cało było 900. To masz razy 3, no 300, coś takiego. To bierz jedno wiadro, tylko już tam drzwi jeszcze trzeba otworzyć.
To bierz drugie.
W sam róg musimy to ładować. Tej soi w sumie tak czy siak dużo nie ma, ale...
Pokaż, gdzie to ładować.
Ej, weź zgaś to światło, bo ty zapaliłeś w ostatnim odcinku i ono się cały czas świeci, a ja nie wiem, gdzie to zapaliłeś w ogóle.
No tutaj, o tutaj po prawej takie białe.
No to zgaś to. No tu pod drabinę, no gdzie?
No ty to zgaś.
I teraz tak się cofnij z wiaderkiem, żeby ci się niebo się załaduje, mówiłem. Musisz z obróconym wiaderkiem się cofać, bo tak to działa. Któro białe? Ale jak ty to kliknął? Ja nie mam pojęcia, jak ty to kliknął. O, zgasiłem. Dobra. Ile tutaj było? Tu była ponad przyczepa, albo nie wiem, kurde, dużo.
No więcej niż przyczepa tu jest przecież.
I tak będziemy to kiedyś tam wywozić. Gdzieś tam w tym zimowym okresie. W ogóle, Mati, ładna pogoda się robi na dworze. Wiaderko mi zniknęło. A, tu jest.
Tu jest przecież.
I cyk.
Ale w farmingu robi się ładna pogoda, czy nie? Czy też mówię?
Nie, na dworze się robi ładną pogodę. No tutaj to cały czas masz ładną pogodę. Dopóki nie będzie, wiesz, mimo że jest jesień, to i tak jest właśnie już ładna pogoda.
Ile jest stopni?
Już.
Mi powiedz teraz.
Albo aż. No przecież masz tam na górze napisane.
Jest 10 stopni, a ty mówisz, że to ładna pogoda.
No ale pod koniec praktycznie jesieni to jest źle 10 stopni.
Tak jak jest dopiero 4 września, to koniec jesieni.
Jak 4 września?
No a nie widzisz? 4 pisze.
No to 4, a skąd wiesz, że wrzesień? Jak jest 4, to gdzieś tak podziel sobie tę jesień, czyli te 4 miesiące na 6 tak jakby.
No to 4 to jest październik.
Czyli wrzesień, październik, no październik mniej więcej.
Może nawet i końcówka bardziej października, można powiedzieć.
Dlaczego to mi się nie sypie?
Przecież sypie ci się.
Nie.
U mnie masz wysypane.
No przecież mi się...
O. I cyk. Mogliśmy teoretycznie to nawet i na taczkę tam sobie sypać i później, ale to więcej roboty, a wiadrami to i tak szybciej zejdzie.
No to ja chcę na taczkę nasypać.
Nie mamy taczki na gospodarstwie.
Mamy!
Mamy? Ale to nie ma sensu, bo to zostało już dwa wiaderka, a na taczkę się mieści...
Mhm. No ale...
Ale na taczkę się mieści mniej niż wiaderko.
Ile?
Nie wiem nawet. Bo ja przecież te wiaderka sobie przerabiałem.
W nich się tylko 500 mieści. To na taczce mieści się mniej niż 500?
No na pewno. Bo tutaj w wiaderkach oryginalnie było 200.
No tak. No i co?
I taczka lubi się bagować, wiesz? Dobra, pozbieraliśmy. Także co, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle.
Znaczy nie wiem, czy...
30 minut prawie nagrywaliśmy. Odjąć te cięcia, to wyjdzie akurat tam 20 minut. Kiedy będzie Mati kolejny odcinek z tej serii? Nie wiemy i nie wiemy, co będzie w kolejnym odcinku z tej serii, bo bronowanie to raczej sobie Jorkę kompletnie tamtego jeszcze jednego pola zrobimy poza po prostu odcinkami, czyli na live'ach. No i tyle w sumie z takich ważniejszych informacji, także Mati powie cześć.
Cześć.
Cześć, cześć.